Jeśli chcesz się stać pewnym siebie, twoja pewność siebie nie może zależeć od innych osób. Nieważne, czy to jest pozytywna opinia, nieważne, czy to jest negatywna opinia, nie możesz się przejmować. Pamiętaj, jeśli jesteś twórcą, no to wiadomo, nie może twoja, można powiedzieć, że produktywność nie może zależeć od liczby wyświetleń, lajków czy komentarzy. Nie, nie, nie. Ty musisz tworzyć dla tak naprawdę siebie i ty musisz jakby być szczęśliwy, nawet i nieważne, czy masz 0 wyświetleń, czy 1000, bo nawet jeśli masz na przykład teraz miliony czy tysiące, to nagle jak będziesz miał 0, to co, przestaniesz? No właśnie, no jakby to się nie klei, więc dlatego nie możesz w ogóle się przejmować tymi opiniami i cały czas tworzyć, czy cię wszyscy chwalą, czy wszyscy są negatywnie nastawieni do ciebie, zawsze staraj się dalej działać. I tak samo może być z nauką. Czasami możesz prezentację wygłaszać albo przemówienie i się zatniesz kilka razy, potem będą mówić, że a, beznadzieja, ale ty się dalej nie możesz przejmować i musisz pamiętać, że kolejny twój występ, kolejna twoja praca będzie po prostu lepsza, bo teraz już wiesz, jakie błędy zrobiłeś i poprawisz się. I to jest właśnie najważniejsze w stawaniu się pewnym siebie. I pamiętaj również, że jeśli chcesz być pewny siebie, nieważne gdzie wchodzisz po prostu, musisz coś robić, wiadomo, takiego, co cię zadowala i przy okazji jest takie, wiadomo, że fajnie na przykład to wiedzieć i mam na myśli, że właśnie przy jakimś przemówieniu po prostu twoja wiedza, czy może to, co tworzysz, po prostu jesteś bardzo zadowolony tym, czy tak naprawdę może pomagasz ludziom i po prostu jesteś z tego bardzo dumny i wiadomo, nie oczekujesz, żeby cię wszyscy lubili za to, bo robisz to jakby dla siebie, nie dla, można powiedzieć, że opinii innych, bo wiadomo, że pomagasz dla innym i oczywiście liczę, że pomagasz sobie, ale no, nie robisz tego dla opinii i to też przyniesie pewność siebie, ale po prostu musisz odkryć, co lubisz robić i po prostu robić to każdego dnia, bo przypuśćmy przykład piłkarze. Oni na przykład właśnie robią trening i są po prostu zawsze pewni siebie, zawsze są pewni swoich umiejętności. Często właśnie się mówi, że o, na przykład piłkarz to wiadomo, ego w kosmos wywalone, dlatego, bo oni dużo robią i po prostu za każdym razem są pewni siebie, pewni swojej roboty. I ty tak samo musisz być i nieważne co robisz, czy ćwiczysz na siłowni, czy uczysz się, czy tworzysz, zawsze musisz być pewny tego, co robisz. Nawet jeśli czasem czujesz takie coś, że no dobra, nie jest to najlepsze, to i tak musisz być pewny siebie i przedstawić swój produkt albo to, co właśnie wykonałeś, swoją pracę, jak najlepiej możesz. Serio, i będziesz pewnym siebie, tylko rób to, stosuj się i działaj cały czas. Cześć!